Dzień Kobiet to znakomita okazja na premierowe występy artystyczne. Seniorzy z Domu Dziennego Pobytu i uczestnicy zajęć w Ośrodku Wsparcia Integracja wspólnie pokazali, że mają talent i potrafią się dobrze bawić.
A gdy dorosłem i świat zmienił się, zakochałem się, zwała się Agnieszka. Ale cóż, Oleś z nią ożenił się, a teściowa u mnie mieszka.
To nie był jednak koniec ich występów w tym tygodniu. Nie mieli wiele czasu na odpoczynek. Następnego dnia pojawili się w krośnieńskiej Mediatece, by wystąpić dla szerszej publiczności i zaprezentować swoje umiejętności artystyczne.
Gdy mi ciebie zabraknie, jak powietrza i światła, co wybierze tu zgadnie, ma tęsknota niełatwa.
Po serwisie zapraszamy na relację z występu.